Hej, witajcie ludzie, cześć, ja jestem Nexos, to jest kolejny odcinek i dziś możecie nazwać mnie królem zapłonu, natomiast pokażę wam pewien sposób, jak można bardzo szybko przelewelować postaci. Ja wiem, że takie poradniki i informacje o tym krążyły po internecie, natomiast powód, dla którego robię to dopiero teraz, jest dlatego, że no po prostu te levelowanie tym sposobem, który wam dzisiaj pokażę, jest po prostu, albo przynajmniej było cały czas zmieniane i w momencie, gdy brałem się za robienie tego filmu, gdzieś tam to było nerfione i tak dalej, i tak dalej. Blizzard był strasznie niezdecydowany i dopiero teraz ostateczna forma jest idealna do levelowania, dlatego pokażę wam, jak najszybciej przelewelować postaci. Również na kanale ostatnio pokazywałem wam bardzo dużo postaci, którymi bardzo dobrze się bawię, przykładowo jakiś tam warrior i tak dalej, tutaj jakieś kurde wybuchy się dzieją, natomiast będziemy musieli do tych wybuchów pójść oczywiście później. Natomiast mam parę postaci, które po prostu sobie leveluję w ten sposób i jest to naprawdę, naprawdę mega, mega szybkie, więc jeżeli naprawdę chcecie jakąś postać z tych, którą wam na przykład pokazałem, albo macie jakąś swoją postać, no to macie tak naprawdę jeszcze parę dni do tego 29, bo z nocy z 29 na 30 jest premiera właśnie Legionu, gdzie kończy się ten cały event. Macie jeszcze trochę czasu, by móc te postaci wylevelować i naprawdę jeden dzień wystarczy, żeby przelewelować taką postać do max levela. Oczywiście przechodzimy od razu do sedna sprawy, idźmy na postać i ja wam wszystko wytłumaczę. A więc wybieramy sobie postać, którą chcemy przelewelować. Ja na przykład mam tutaj druida, który wczoraj miał level 51 i w zaledwie parę godzin wbiłem 77, co jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym wynikiem. Były to około 3 godzinki albo chyba 2 godzinki i wbiłem naprawdę taki poziom, więc jest to super sposób. W każdym razie, uwaga, teraz tłumaczę wam, co musicie zrobić. Logujecie się na takiego panocka i upewnijcie się, że macie wszystkie heirloomy, czyli przedmioty heirlooms, są to przedmioty, które dają wam experience, czyli expa. Zakładacie je sobie wszystkie, łącznie z pierścionkami i tak dalej. Pamiętajcie, żeby te przedmioty miały wymagany poziom. Chodzi mi tutaj o to, aby nie były to przedmioty, które mają na przykład do 60 poziomu, bo jak bijecie 60 poziom, to one dalej nie będą już, z tego co wiem, działać. Więc zakładamy sobie te przedmioty i udajemy się do Dun Morogh. Najlepiej robić to według mnie w Dun Morogh, właśnie w tym miejscu, które nazywa się Kharanos, i tutaj rozpoczyna się cała inwazja. No i teraz sposób jest bardzo prosty ogólnie. Gdy jesteśmy już tutaj, jakby to levelowanie polega na tym, że musimy tagować jak najwięcej mobów, więc w momencie, gdy odbywa się pierwszy stage inwazji, tagujemy wszystko, co znajduje się tu dookoła, więc chodzimy sobie dookoła i zobaczcie to, co ja teraz robię. Wszystko, co mogę, taguję moim Sunfire'em. Sunfire jest o tyle fajnym czarem, że on nie dość, że zaznacza cel od razu, to na dodatek jeszcze oznacza wszystkich dookoła. Przykładowo, jak tutaj sobie walnę Sunfire, to zobaczcie, że wszyscy dookoła ten Sunfire dostają. W ten sposób mogę tagować naprawdę dużo mobów, tylko muszę się po prostu upewnić, że każdy z tych mobów gdzieś tutaj dostał ten tego debuffa. No i właśnie o to chodzi, trzeba tagować jak najwięcej mobów i teraz sposób mniej więcej polega na tym, żeby tą fazę, którą tutaj macie, gdzie tagujecie sobie te moby, zobaczcie, dostaję po 2-3 tysiące expa tak naprawdę za każdego moba, którego tu stagowałem i zostanie zabity. No i chodzi o restartowanie tej całej fazy, więc siedzimy sobie w tej pierwszym stage'u, później wykonujemy drugi stage i gdy przejdziemy do stage'a trzeciego, czyli do tej trzeciej fazy, wtedy po prostu się wylogowujemy i wtedy logujemy się z powrotem. W ten sposób wylądujemy raz jeszcze od samego początku, no i trzeba to po prostu robić. Jest to monotonny grind, to muszę przyznać, że jest to naprawdę, naprawdę niesamowity grind, jakby jest to o wiele szybszy sposób na pewno niż levelowanie normalnie, natomiast levelowanie normalne może być o tyle przyjemne, że nie jest takie monotonne jak tutaj właśnie to, co teraz robię. Zaraz zresztą widzicie, że po prostu biegam na lewo i prawo i taguję wszystkie moby dookoła. Natomiast jest to, mówię, bardzo szybki sposób i zobaczycie, że będziecie dostawać tony, tony expa. Na dodatek jeszcze możecie założyć sobie przeróżne eliksiry, które wam powiększają experience. Najlepiej to odpalić właśnie w momencie, gdy jedna faza się kończy, wtedy dostaniecie najwięcej expa i wtedy rozpocząć od nowa. Nie włączajcie potiona, jak się dopiero zaczyna ta cała faza, bo najpierw pojawiają się mobki, które tak dużo expa nie dają. No i te potiony oczywiście mogą się stakować. Więc tak jak sami zresztą widzicie, jak możecie zobaczyć, najprawdopodobniej tutaj po prostu teraz wbiję poziom, mniej więcej już tak od wyższych poziomów, gdzieś tak od 65 będziecie dostawać 1-2 poziomy za zrobienie jednego tego właśnie miejsca. Najwięcej expa będziecie dostawać z bossów, które pojawiają się w stage'u drugim, bo te bossy dostają naprawdę strasznie dużo. Popatrzcie, teraz ktoś tutaj wbił poziom. Lieutenant, jakiś tu lieutenant się pojawiał. Pamiętajcie, żeby jak najwięcej tych mobów stagować, to jest bardzo, bardzo ważne. Skupcie się na tych właśnie większych gościach, wtedy będziecie dostawać najwięcej expa właśnie z nich. Tutaj jeszcze jeden powinien się pojawić, lieutenant, proszę bardzo. I zaraz przejdziemy do stage'a drugiego. Ok, rozpoczyna się stage drugi i tutaj ogólnie do zabicia mamy dwóch właśnie jakichś tutaj lieutenants, czyli takich ważnych gości i tych, pamiętajcie, żeby tych otagować, to są tak naprawdę najważniejsi goście, których musicie otagować i pamiętajcie, aby nie zginąć, nie możecie tutaj zginąć, bo wtedy jak zginiecie, to nie dostajecie tak naprawdę expa, więc najlepiej ustawić się gdzieś w jakimś takim miejscu, otagować te moby, no i może je gdzieś tam ponapierdzielać, bo pamiętajcie, ogólnie te całe inwazje się tutaj stakują. I zaraz zobaczycie, jakie ilości expa będę dostawał za zabicie samych tych lieutenantów. Na dodatek jeszcze oprócz tego dostajecie masę, ale to masę Nether Shards. No ja robiłem to, słuchajcie, łącznie z 3 godzinki, wbiłem bardzo dużo poziomów i zobaczcie, że mam 500 Nether Shardsów. To wystarczy mi na praktycznie zupgrade'owanie całej broni albo kupienie jakichś dodatkowych rzeczy właśnie od Demon Hunterów, ponieważ ci oferują nam jakiś tam gear za te Nether Shardsy. Więc jest to naprawdę fajny, optymalny sposób, żeby móc sobie też przy okazji zdobyć trochę gearu. I oprócz tego monotonnego grindu też polecam wam jakby w trakcie, gdy sobie to robicie, posłuchać jakiegoś audiobooka, włączyć jakiś film i tak dalej, po prostu wyłączyć myślenie, robić to wszystko to, co tu robicie automatycznie, po prostu, wiecie, tak, no wyłączyć mózg, po prostu sobie chodzić, po prostu tagować wszystko dookoła, to nie wymaga bardzo dużo, a na przykład na drugim monitorze puścić film, czy tak jak w moim przypadku ja przesłuchałem sobie trochę audiobooka Warcraftowego, zresztą podlinkuję wam na dole, są to 4 części, około 2 godzin, powiedzmy, coś podchodzące pod 2 godziny. Audiobook, który skupia się właśnie na historii Legionu, nazywa się Grobowiec Sargerasa, jest po polsku, naprawdę świetna sprawa i słuchając tego właśnie to robiłem. No i teraz zobaczcie, że już tutaj ci goście będą sobie umierać powoli, powoli, ja już tutaj ich cały czas tutaj sobie taguję, zabijam, przy okazji jeszcze taguję te jakieś różnego rodzaju fell screechery. I teraz jak zginie jeden z nich, dostaję od razu poziom. Proszę bardzo, dostałem 44 tysiące expa za jednego tego moba. I proszę bardzo, dostaję drugie 40, w sumie teraz 1 tysięcy właśnie za tego jednego moba. I teraz pojawia się najważniejszy koleś, czyli Commander. Proszę bardzo, tu jest Commander i tego Commandera właśnie tutaj musimy się na nim skupić. Ja teraz mogę go sobie szybko zrobić. Im szybciej, im bardziej będziecie się przykładać do tej inwazji, tym tak naprawdę lepiej, bo szybciej skończycie to, szybciej będziecie levelować, szybciej będziecie mogli to wszystko restartować. Więc na tym ostatnim gościu możecie tutaj no, się postarać nie tagować moby, tylko tym razem troszeczkę ponapieprzać obrażeń. I zaraz zobaczycie, ile dostaniemy expa za tego gościa. Demon ogólnie teraz w tym momencie traci życie, umiera i dostajemy 44 tysiące expa plus na dodatek jeszcze za ukończenie tego stage'a. No i teraz co robimy? Zobaczcie, co inni ludzie robią. Wbiegają do tawerny i się wylogowują. My nie musimy wychodzić przed tawernę, ponieważ wszędzie, gdzie mamy ZZZ, czyli takie oznaczenie, że tutaj jesteśmy aktualnie bezpieczni, wylogowujemy się. Po stage'u trzecim, po zabiciu tego głównego komandera, wylogowujemy się, nie musimy czekać, logujemy się od razu z powrotem. Dlaczego tak to robimy? No, dlatego, że zobaczcie, gdy zalogujemy się z powrotem, rozpoczynamy raz jeszcze od stage'a pierwszego i raz jeszcze wykonujemy to. I właśnie na tym polega ten sposób, po prostu w tym momencie robimy to raz jeszcze. Dlaczego tak? No, możemy szczerze mówiąc robić pełne inwazje jak chcecie, tam też dużo expa leci, natomiast no te tutaj zobaczcie, że macie bardzo dużo tych inwazji aktualnie, wszystkie są praktycznie cały czas dostępne. Możecie to robić w ten sposób, natomiast ten sposób jest po prostu najszybszy, moim zdaniem, ponieważ stoicie w jednym miejscu, jedyne co robicie to właśnie tagujecie, a większość expa, które pochodzi właśnie z tych inwazji, pochodzi z mobów. A zamiast latać dookoła i zabijać te moby gdzieś tam po całym świecie, stoicie w jednym miejscu, cały czas resetujecie tą inwazję i w ten sposób zdobywacie naprawdę tony, tony expa, nie musicie się przejmować, więc w ten sposób to wygląda, to jest mój sposób levelowania i wielu, wielu innych osób. No i wydaje mi się, że Dun Morogh też jest najlepszym miejscem, ponieważ cała ta inwazja ma miejsce w takim jednym po prostu, powiedziałbym, no widzicie, takim jednym korytarzyku, który tutaj się znajduje, dlatego no nie musicie daleko biegać, po prostu wszystko jest ładnie ściśnione, Więc to by było na tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja idę sobie, słuchajcie, polewelować. Jeżeli wam ten odcinek wam się podobał, możecie jak najbardziej zostawić łapkę w górę, jeżeli się to jakoś przydało. Mam nadzieję, że i tak pomimo tego, że zrobiłem ten poradnik nieco później, to i tak będziecie w stanie wylewelować trochę tę postacię i moim zdaniem i tak jest ile? Paręnaście dni tutaj nam zostało. Raz, dwa, trzy, cztery, no z 4-5 dni nam zostało do tego i tyle czasu naprawdę lepiej późno niż wcale, a teraz inwazje są w najlepszym momencie naprawione, więc łapka w górę, jeżeli się podobało, jeżeli się nie podobało, łapka w dół. Zostawcie komentarz, czy przelewelowaliście sobie jakąś postać, a ja teraz, słuchajcie, kończę, idę sobie pozabijać te mobki dookoła. To jest trochę monotonne, ale uwierzcie mi, że jak puścicie sobie dobrego audiobooczka, to jest naprawdę super, jest miodzio. Zdecydowanie polecam wam, jeżeli chcielibyście tego Warcrafta, to ten Tomb of Sargeras, jak nie, to polecam wam Wiedźmina z takiej strony, która nazywa się, to już akurat tak już kończąc tutaj, co mówiąc, to już nie każdy musi siedzieć tutaj w tym miejscu. Słuchowisko, które nazywa się Fonopolis, taka strona, Fonopolis, i tam możecie znaleźć Wiedźmina, świetna sprawa, świetna sprawa, naprawdę polecam przesłuchać. No nic, trzymajcie się, pa pa, cześć!